Witam ponownie w Cry of Fear. Jak dobrze pamiętam, teraz mamy się wlec w tym. Oj. Ech, nie mam dość energii już na cokolwiek. A wie co? A teraz już nic nie widzę. Cholera. Jestem ciekawy, czy po odpaleniu tego. Nie, nie mogę już. Do you believe in life after love, after love? Tak się zastanawiam. Tak się zastanawiam, <laughs> czy. Ła. Zastanawiam, dlaczego w tym tekście. Oczywiście to jest piosenka Cher. O mój Boże. A, idiotyzm. Zastanawiam, czemu w tej piosence Cher jest Life After Love, czy. Przepraszam. Czemu w tej piosence jest Life After Love, a nie Love After Love? Czy nie wierzysz w miłość po miłości? Co nie? To jest takie mało prawdopodobne. I też ludzie się już nie zakochają znowu i tak dalej. Do you believe in love after love? Ah! After love, after love. Okej, coś za nami łazi. Jakiś łazik. Kurde, to było cholernie niespodziewane. Kurde, akurat śpiewałem sobie moją ulubioną piosenkę. Okej. Drzwi, ale co było z drugiej strony? Bo jak tam był zapis, a ja nie zapiszę, to będę bardzo zły. Nie, tylko się cofnąłem bez powodu, zużywając flarę. Znaczy w sumie nie, chyba ją zostawię i tak przy drzwiach. Ponieważ wiem, to może być większość jakichś potworów, które mi wyskoczą teraz, tak? No bo sprawdźmy, bo tutaj było ciemno. Trudno, najwyżej oberwę. Nie, to już jest jasno. Dobra, dziękuję. Co mnie tu czeka w tych zakamarkach grozy? Aha, mam cię! Mam nadzieję, że wchodzimy już z metra, bo to już trochę się robi nudne.
A do you believe? A wy wierzycie? W love after love? A life after love. Love. What the hell? Tu byłem przed chwilą. Nie. Mówiłem, żebyś nie zbliżał się. Ty cholerny psycholu. Zobacz, do czego mnie zmusiłeś. No cóż, i tak byś pewnie to sobie zrobił. Czy ten po prostu go zastrzelił? Muszę podążyć za nim. Follow the doctor. Ja tu byłem. Ja tu byłem. To jest śmieszne. Nie, tu nie byłem. Ja chcę zapis. Ja chcę zapis. Przepraszam. Wow. Zamknięte, a tu będzie zapis? Tam z tyłu musi gdzieś być zapis. Przeszedłem taki kawał szmat drogi. Nie po to, żeby nie... Jest zapis. Chcę zapis. Ja tu byłem. Nie. Ja nie poszedłem za nim. Głupia. Nie ustawiłem stopera, ustawię sobie teraz. O. Dam radę. Siło. Okej, poszedł. Grywam już jakieś dobre 5 minut. Najpierw sprawdzę, co tam jest, bo on poszedł w stronę. Harrison Square. Tu jesteśmy. A chcemy tu dotrzeć? Tak, tutaj chcemy. Saxon Avenue. What the hell? Follow the dog. The dog. No, no. Don't be shy. I'm the dog. Drzwi są zamknięte. Muszę je zamknąć. Co on tu robi? O, jest klucz i bateria na dole. Lepiej je wezmę. Przecież...
Od kiedy my musimy... Oj, wyrzuciłem pistolet. Ale potrzebujemy klucza na Ronald Street. Już nie musimy się w sumie bać, już mamy ten. A, bra, brr. Oj. Zapiszmy. Dobra. Gram już całe 2 minuty. Nie no, wiemy, 7 minut. Jeszcze 10 minutek i spokojnie. Mogę iść na piwo. Zgadza się. Dobra. Wow! Znalazłem ich. Dostaliśmy amunicję do snajperki, ale ją zostawiliśmy, jak dobrze pamiętacie. Okej. W sumie nie ma co walczyć z tymi potworami, no po co? Ale czy wierzycie? Zamknięte czy? Błąd, patrz, idziemy tędy. Z tej Szwecji są strasznie dużo takich zakamarków i przejść. Kto za mną? Nie. Nie, myślałem, że zaraz będzie. Co tu na mnie wyskoczy? Ta zdzira. Jak ja ciebie nie lubię. Giń! Giń! Wow, zmarnowałem na nią sporo amunicji. Preston Road, Worcester Garden. Nie wiem, dokąd idę. Au. Zgaduję. Nope! <laughs> Co to było? To było? To! Aaaa! Coś tu będzie? Przeładuję pistolet. O, może tu będzie? Słyszałem coś. Rany. M16! Giń, giń. Coś nie tak było. Drop. Nie, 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 to drop. Do strzelby już amunicji nie dostajemy. Yeah, hell yeah! Kurde! Teraz mogę grać.
Większy odrzut powoduje, że trudniej nam kontrolować broń. To jest stały ten. Stała, jak powiem, zmienna. O, zablokowałem się. A teraz padł dopiero. Jasny gwint, twardy był. O mój Boże, drugi. O wow! Nie mogę go trafić. Ile was tu? Wow, nie tej kurwo! A! I don't believe in love to love. O, zmarnowałem. Dobra, załatwimy to po Bożemu. Co ja tu mam zrobić? Nie chcę z wami walczyć. Upadł, muszę kopać. Muszę ich zabić. O mój Boże. Idiotyzm. Zużyję cały magazynek do tego. Padł. Zostało mi coś w tym magazynku jeszcze? No to pełny. Ja chciałbym go zużywać. To użyjmy, no kurde, no. Albo! On nic nie robi, on będzie grzeczny. Prawda? Okej. Wszystko będzie dobrze. Prawda? Big guy?
Gdybym teraz się obrócił, go zobaczył, to bym umarł ze strachu. Niepotrzebnie używałem pistoletu, bo straciłem amunicję. Jedyna broń, którą mogę trzymać razem z telefonem. Wróciłem tutaj! Po co? O, pałkę, którą wrzuciłem. Po co tu wróciłem? A, jestem w sumie w kropce. Ile nagrywam? 7 minut. Kurde, co ja mam tu zrobić? Jakieś nowe miejsca doszły? Ale to już sprawdzałem, to już było. Oj, przepraszam. Po co tu wróciłem? Wiem, że tam jest zapis, więc zapiszemy. Szedłem cały czas z wyłączonym telefonem. <laughs> Nie tej strony. Do you believe in life after love? A czy wy wierzycie? Muszę się wrócić po fuse. Prawdopodobnie jedno z fuse'ów. Dobra, tu jest zapis. Ja muszę się odezwać do kolegi i już na razie będę kończył. Ciekawe, o zaraz, jeszcze, wiesz co, jeszcze użyję strzykawki. Jednej. Niech będzie. Okej. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.